Witam w następnym materiale Suzuki SX4, a dzisiaj pokażę Wam, ponieważ parę dni temu zmieniłem żarówki pozycyjne z przodu, założyłem takie o bardziej bielszej barwie, więc nie są żółte. Oczywiście tutaj lampy z przodu trzeba będzie wypolerować, no ale to nie teraz, teraz jesień, zima, wiosną bądź latem. Oczywiście żarówki są z homologacją, bo to nie są żarówki LEDowe. Ale jak widzicie, no tutaj lampa widać chyba na nagraniu, że tutaj ta góra tu jest do wypolerowania. Tu jest dół ładniejszy, ale i tak lampa cała pójdzie do spolerowania, aby to prezentowało się oczywiście ładniej. W dzień to trochę ciężko, na nagraniu widać. Zapalimy jeszcze światła mijania i zobaczycie tą barwę, jak się różni. Widzicie? Tu są żarówki żółte, które też później planuję zmienić na inne. Też takie o bardziej bielszej barwie. Tu będzie może lepiej widać porównanie między żarówką pozycyjną a mijania, że jest to barwa taka ładniejsza. Z tymi żarówkami mijania niezbyt się to komponuje, ale ja za jakiś czas tam będę zmieniał. No niech sobie poświecą. Przy okazji pokażę Wam, jaki jest dostęp tutaj do żarówek, do wymiany. A więc tak, już Wam pokazuję. Tu mamy od strony kierowcy. To jest w tym miejscu.
Wystarczy trochę obrócić i wychodzi nam cała tutaj wtyczka. A żarówka wygląda tak. Dobra, jeszcze zapalę te światła i pokażę Wam. Dobra. Lampę wyłączę. A więc tak to wygląda. Tragicznego dostępu nie ma. Tutaj to wchodzi w to miejsce, tu jest żarówka pozycyjna. Natomiast tutaj mamy kostkę od świateł mijania. No więc dobra, trzeba włożyć z powrotem na swoje miejsce. Nacelować tam. Oczywiście, gdzie to było. Kurczę. No i gdzie to jest? Niżej trochę. Dobra. Jest włożone. Nie idealnie, a musi być idealnie, bo musi wskoczyć w swoje miejsce. Dobra, teraz czuję, że weszło. Przekręcamy. Jest. Siedzi na swoim miejscu. Teraz mamy stronę pasażera. Tutaj widzicie biała wtyczka. Obracamy, pyk.
Wkładamy, przekręcamy i gitara. Nie ma nic ciężkiego tutaj w wymianie. <clears throat> Dostęp jest no tutaj bezproblemowy w porównaniu na przykład do wymiany żarówek tablicy rejestracyjnej. No tam za pierwszym razem trzeba się natrudzić, ale jeśli wymiana już jest za drugim, za trzecim, za czwartym razem, chociaż to tak często nie będziemy wymieniać, w zależności też jakie żarówki zakładamy, ile też jeździmy na światłach. No ja później planuję sobie założyć światła tutaj do jazdy dziennej, więc te żarówki też dłużej poświecą. A więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. <clears throat> A więc do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej!